Wita was kanciasty Makaj w dziwnym pomieszczeniu, które mnie wręcz przeraża. No, oprócz tego wita was Ator, sklerotyk, który ma Alzheimera i w ogóle świeci mi po oczach latarką.
Świecą ci po oczach latarką, ale ta latarka przynajmniej jest kilku pikseli złożona więcej niż twoja głowa. To jest hardkorowa latarka.
Aha. No i Maku.
Siema.
I bot Zoi, który gra zamiast Sadnessa, bo Sadness nie chce być kwadratowy.
Drzwi. O, bo nie, czekaj. Chciałem powiedzieć, bo Sadness jest botem.
Sadness nie jest botem, nie wolno tak na niego mówić, bo się obrazi.
No i co?
W sumie? Dobra, Sadness, jesteś botem.
Ale w sumie nie takim, dzięki Maku, jak Monty. Dawaj z Knighta.
No jak Monty, nie obrażaj mnie.
Apteczkę zgubił bot. Bo TF zombie to jeszcze jak?
To ja się podleczę i sobie wezmę tą apteczkę.
Jej, nowe koszulki dla zombiów. Takiej jeszcze nie widziałem.
Jezu, czy wy nawet
Ups. Boomera z kosy pociągnąłem. To nie było chyba mądre. Widzisz coś, Maku?
Nie.
<laughs> Naciskaj! Klik, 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 klik!
hardkorowego klycha zrób!
Lawa. Kto jest odważny?
Okej. Ała. Ej. No dobra. Lawa działa.
Jezu, te białe to co to jest?
O, to jest tank.
Ja chcę tankę zobaczyć. Suchar.
O kurwa, suchar, tak? A, w ogóle przepraszam za słownictwo. To się więcej nie powtórzę.
Nie pierdol.
Od tej pory będę mówił zdzira. Muszę się podleczyć.
No nie, znowu w ogień wlazłem.
Jestem prawie martwy. Ten kartonowy tank nie załatwił.
Nie. Dzięki. Tak jakby Hunter. O, ty w dupę.
Ator zabija Splittera. Ator wchodzi w kwas.
O, Boomer sam się wysadził. Patrz tam.
Ty to masz ciekawe życie.
No bo tego kwasu to nie widać, on i tak tam jest i zabija. To niedobry kwas jest.
Pisali, żeby tędy nie iść, to zawróćmy. Zobacz. Ta tabliczka. Idę pierwszy. Wszystkie fragi dla mnie, ich oszukałem. O drzwi. Normalnie wzbogaciłem się prawie.
A, to nie jest maku, tylko zombie.
Omg.
Kto chce prochy?
O fuck, ilu zombie.
O.
Jak tu ładnie, Frank!
A.
Chromowana szelba.
Gdzie?
Witch. Ej, ciekawe jak Witch wygląda.
No.
To czekajcie, ja też chcę zobaczyć Witch.
A tu jest szczelba.
A gdzie jest Witch? Na górę trzeba się wbić.
Oż ty w dupę, co to było? A, no w skrócie, aha.
W skrócie trzeba się wbić na górę.
Tak. Ty mi pokażesz drogę oczywiście.
Czekajcie na Tora.
Aha. Otworzyło się przejście. Shut the fuck up. Chyba że było wcześniej otwarte, my po prostu jesteśmy tak mądrzy.
Nie, ja je otworzyłem.
Aha, no to otworzyłeś.
A.
Też mi przejście. Swoją drogą, jakich tylu się tam zmieściło?
Normalnie.
A co to jest?
Nic nie robi ten przełącznik epicki? Lol.
Ej, mam TNT, lol, czekajcie.
Co, ja mam jakieś przedmioty w ekwipunku, one podejrzewam, że mogą coś robić. O, zniknęły mi.
I patrz, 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 patrz.
Co?
Cofnijcie się, cofnijcie się!
A! Myśmy chyba ładunki wybuchowe zrobili.
Chyba miałeś to użyć trochę inaczej, wiesz?
Jezu, więcej was matka nie miała.
Uczcijmy to minutą ciszy w skrócie.
Jestem prawie martwy.
Stay still, I can help you.
No, dziękuję ci, bocie.
Myślę, że jednak tego dynamitu mieliśmy trochę inaczej użyć.
Dziękuję ci, bocie.
Kaczka tam chodzi, lol.
No nie? Nie, jaka kaczka, co ty ćpiesz?
Ty, to...
Zaraz zobaczysz. Boomer gdzieś, boomer.
Ty wallhacka masz? Nie.
Jezu, to był dym, a ja myślałem, że to był pająk.
To jest kurczak, a nie kaczka. Kurczak jest witch. Nie wiem, co nić pali.
O kurde!
Lol.
No, dobra, to była najbardziej bad tripowa rzecz, jaką dzisiaj widziałem.
Kurczak jest Witch.
Ale fajne to jest. Podoba mi się ten moduł.
Te pistoleta.
Glowstone.
Hej, hej, hej.
Chciałbym tylko M16.
Redstone tu jest, a nie.
Nic nie widzę.
A jednak jockey mi skoczył.
What is that zombie doing?
To było w sumie głębokie, nie? Fuj, znowu.
Maku, jaki ty jesteś kartonowy.
Kartonowy Maku strikes again.
Pokaż, no pobiły się na śmierć. Omk.
Czekaj, czekaj, bo tu ucieka ten, co ma...
Ej, tu jest mini zombie.
Cholera, samobuja mi walnął w lawie.
Ej, a co trzeba ten walnąć, żeby
Ty, znalazłem broń!
redstone świecił?
Tutaj to nic chyba nie zrobisz z tym fantem. Kto tak zabił zombie, że apteczka jest w lawie?
No ja, bo uciekł mi.
O, patrz, to działa.
Autokampa. Maka zwraca uwagę hordy.
Wcale nie zepsułem.
No fajnie, fajnie.
Jeszcze tylko charger.
Cofnę się po amunicję.
Ej! No fajnie.
Nie mów, że w lawie leży.
Nie w lawie.
Come on, I got you. You're gonna be okay.
Weapons over here!
Mleko?
Ammo here.
No chodź tam, bo mi niewiele czasu
Szkoda, że nie można tego podnieść.
W każdym razie znalazłem diament.
zostało. Hunter?
Ano. Nie.
No, ej, tu za mną trzeba iść, a nie...
Apteczka tu jest, szmaty.
Gdzie?
Ja chcę, ja chcę.
Ja chcę, mi się bardziej przyda.
Tu gdzie ja? Botowi by się też przydała. Ale ja nie lubię bota. Chociaż ma cycki, to nie wiem. Chociaż teoretycznie powinienem mieć, ale nie ma.
Powiedzenie będziesz miał, jak sobie narysujesz, nabiera zupełnie nowego znaczenia.
Ano, składam reklamację. Nie ma cycków.
Ła!
Ała.
No to ładnie.
Ratunku, puść mnie! Ty kartonowy!
A ty cię jeszcze coś trzyma? Lol.
It's all right.
Fajnie, dzięki.
I gotcha. I need to find you some first aid.
Nie, no problem?
If you go down like this again, that's it for you.
No i teraz zdechnę, jak mnie powalą.
Stój, krowo. Głupia.
Ty, tutaj coś jest w tej klatce.
Seriously?
No.
No, to jest ten. Co się moby respią. Dzięki. Tylko boty coś tu ogarniają. A wy jesteście takie boty, że nawet botami was nie nazwę, bo to by było obraza dla tego bota, który mi dzielnie pomaga, a wy jesteście boty. Dziękuję.
Foch?
Wcale nie jest Charger.
Through here.
To wcale nie jest kolejny spam wszystkiego. To wcale nie jest safe house, bo jest, haha. Fajnie. Nie można do niego wejść. O, mieściłem się jednak.
Jak to nie można wejść?
Nie mogłem się zmieścić.
Ja nie lubię, jak w safe house jest ciemno.
Właśnie, taki safe house trochę okiem dupy rozszczec, bym powiedział, nie?
Got it.
W dodatku co to on jest, jaki on jest safe, jak wcale to nie jest safe.
Lewis, use your first aid kit.
Ech. I tym optymistycznym akcentem, jako że Ator wreszcie nie jest ostatni, bo gramy z botem.
Brawo!